Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale S S, a kolejny odcinek z Demolki na banku. Na szczęście gram od pierwszej rundy. Nie było tak, że musiałem, że musiałem dołączyć do w środku meczu, jak to było w ostatnich meczach nieraz. W końcu mogę zaczynać od normalnie od pierwszej rundy. Także nieźle, pierwsza runda za nami, pierwsza wygrana, pierwszy kill. No aby tak dalej. Mhm, podłożyli już pakę tak szybko. O nie. <laughs> Tak, dwóch za mną było. No i ta runda będzie przegrana. Nasz jest na dachu. Mhm. Ja to już na pewno nie będzie nic ciekawego pewnie. A raczej nie. Dobra, mamy. Mamy tego killa. O, z dachu mnie ściągnął. Ale coś kiepsko idzie mojemu teamowi tutaj. Jak pierwsza runda była nawet fajna, tak teraz już zaczynamy się gubić. Ja trochę mam chyba małe problemy, bo przed chwilą zauważyłem, że tak jakby było brak połączenia z internetem. Pisał mi na czerwono, teraz nagle tak jakby na razie jest ok. Mhm. Teraz nie przejdę. Albo? Ile ich tam jest? Nie wierzę. Naprawdę byłem na takiej przegranej pozycji? Nie wiem, wydaje mi się, że mogłem go spokojnie załatwić. Dobra, jeden na jeden. Chwila prawdy. Mamy drugą rundę, super. dwa dwa. Szybki wjazd robimy. Albo nie taki szybki nawet. Co za kamper! Ale się tutaj schowałeś. To nie dość, że no, tylko asysta, to jeszcze tak w głupi sposób zginąłem, nie wierzę. Nigdy bym raczej się nie spodziewał, że w tym miejscu może się ktoś ukryć. Nie będziemy zmieniać żadnej na mapy teraz.
Mam nadzieję, że tu się nikt nie ukrył, raczej nie. A jednak! Ej, nie wierzę, ten gość się kryje chyba w jednym miejscu przez cały mecz. Być może, bo pewny nie jestem, ale na to wychodzi, że się kryje w jednym miejscu. No! Załatwiamy go. Uwaga na kamperów. <laughs> Dobra, nie żyjesz. Ty też. To już nie ma szans. <laughs> Nie było najmniejszych szans, gdybym nawet, nie, może gdybym miał flesza, nie, no być miałem, nie zwróciłem na to uwagi. Może w tym momencie bym zdążył zdefować oślepiając tamtego. Myślałem, że znowu będą jakieś problemy tutaj. No. Może trochę <laughs> źle zrobiłem, że tak zastrzelałem. A ostatni został. No. Koniec meczu. Rozpoczynamy drugi meczyk na lejku. Teraz. Mhm. Nie będzie łatwo się przedostać chyba. Zdjęty z góry. Pytanie, czy tylko jeden był. My się ewakuujemy na górę. No i chwila prawdy będzie teraz. Dalej mam sto H P, to jest najważniejsze. I pięknie mamy to. Położę pakę tak samo jak wcześniej. Udam się też w to samo miejsce, zagram tak samo. Tym razem był szybszy niż... Co, zadano dwadzieścia trzy obrażenia w jednym? Bez jaj. Tutaj już był ktoś, tak? Nie wiem, czy tam kogoś ocaliłem po drodze, czy nie, z mojego teamu. Gdzie oni się wszyscy podzieli? Gościu, ty masz tam pakę. Dobra, wygrałem tą rundę. Jest nam ostatni gość.
Leżysz. Nie mają z nami szans teraz. Które to M V P? Trzecie. Wspaniale, jak na razie. Bot leży. Ale to tylko bot. Typek leży, został ostatni, przejęty. Nie spodziewał się, że jestem z tyłu. cztery, jeden, dziesięć killi, ja tylko jeden zgon, cztery M V P. Rewelacja jak na razie. Mhm. siedem. E, czy co ja mówię siedem? jedenaście killi. Trochę źle to wygląda. A i wiedziałem, że coś pójdzie nie tak teraz. To było do przewidzenia. O cię pierdziele. Dawać mi tam tego bota przejęty, fajnie. No to już mamy... Nie wiem. Może coś jeszcze z tego się uda zrobić. Niestety. Niestety. Postanowił zagrać na czas. Znowu coś się pojawiło wcześniej na czerwono, nie wiem, o co chodzi. Gdybym zabił tamtego wcześniej, to na pewno byśmy mieli te... Ja już bym miał tego czternastego killa i byśmy mieli wygraną rundę i wygrany mecz tym samym. Został ostatni tylko. A, no to już sobie nie pozabijam w tym meczu. Najwięcej M V P, a już chciałem powiedzieć najwięcej kill, ale niestety tego powiedzieć nie mogę. Szczególnie Angel o trzy. Ale zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcje, kto jest nowy. Widzimy się w następnych filmach. Siemanko.